Słonko świeci, ptaszek kwili, może kaszankę byśmy na ruszt wrzucili. <laughs> Witajcie w kuchni Kwasiora. Majówka za pasem, a jak majówka, to grill. A jak grill, no to między innymi kaszaneczka. Chciałbym Wam więc dziś pokazać jeden z moich ulubionych przepisów na ten rarytas z grilla właśnie. Całość będzie nazywała się kaszanka z grilla po kaszubsku. A dlaczego po kaszubsku? Tak szybko Wam opowiem. Któregoś razu jechałem przez Kaszuby, łazem notabene, <laughs> który tu stoi, okolice Wdzydz Kiszewskich, ciapek, traktor zakopany, w rowie nie mógł wyjechać gospodarz. To też podpiąłem kinetyka, wyciągnąłem go łazem i tak od słowa do słowa wyszło, że gotuje. To też gospodarz w podzięce za okazaną pomoc postanowił podzielić się swoim przepisem na kaszankę. Ulubionym przepisem na kaszankę z grilla. Przepis mam i przekazuję go dzisiaj Wam dalej. Co będziemy potrzebować? Kilka prostych składników. Zapraszam do stołu. Zacznijmy od mięsiwa tradycyjnie. Tutaj na desce pysznią się kaszanki w trzech różnych wariantach. Delikatesy mięsne Lis otworzyły swój sklep internetowy. Link do nich wrzucę Wam w opisie pod filmem, więc będziecie mogli zamówić sobie takie i inne cuda. Dalej będziemy potrzebowali jabłka, cebulę, żurawinę. To jest akurat konfitura z żurawiny, ale jakakolwiek inna żurawina się nada. Dalej będziemy potrzebowali kapustę kiszoną i tutaj ważna, istotna rzecz. Powinna to być kapusta kiszona razem z grzybami leśnymi. I taka tutaj przed Wami się znajduje. No i przesympatyczna sprawa jest taka, że wykorzystujemy tutaj produkty wpisane na listę produktów tradycyjnych dla tego regionu tutaj. Yy, na przykład grzyby leśne. To chociaż może lekko bardziej borowiacka sprawa, czyli tutaj sąsiadów za miedzą, których bardzo serdecznie pozdrawiam, ale kaszubskie lasy również obfitują w dobroć grzybów leśnych. E, żurawina. Arcy tutaj lokalny produkt. Notabene na Kaszubach odbywa się święto żurawiny, na które bardzo serdecznie Was zapraszam. Jabłka, cebula i to wszystko razem da smaki, które tutaj rodzi okoliczna ziemia. Zacznijmy całą przygodę z kaszanką z grilla po kaszubsku od przygotowania cebuli. Kroimy ją w pióra, a jabłka w półplasterki.
Mój tata kupił kłeza, trzy za nią przewiązał ją do łeza i fuksa pòcygnął. Jedze tata, jedze, tabaczką zażywał,
Damy tutaj jabłuszko do cebulki i gitara. Koniec tematów przygotowawczych, jeśli chodzi o posługiwanie się nożem. Dalej będziemy musieli umościć kaszankę w z pietyzmem przygotowanym gniazdku. Do tego celu posłuży nam folia, amelinium tego nie pomalujesz i tutaj jest papier do pieczenia. I teraz taki zestaw proponuję użyć, ponieważ kwas zawarty w kapuście kiszonej plus aluminium to nie jest dobre połączenie zarówno dla smaku, jak i dla zdrowia. Ale Aluminium jest potrzebne, ponieważ ciasno i szczelnie nam tutaj te pakunki zamknie. To też na początku aluminium, teraz arkusz papieru. O, i możemy na tak przygotowanym posłanku formować nasze pakunki.
Tej tata skoczył z łeza i łeo mac, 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 bo widzi, że ta kłeza uciekł prosto w las. Biego tata biego, a Bóg se chwycił garc, bo żeby kłezę wlemic, on musiał odpiąć pas.
Osobista rekomendacja, bawiąc w delikatesach mięsnych Lis, ta długa kaszanka, jeśli tylko ją znajdziecie, bierzcie w ciemno, jest przepyszna. Pakunki porobione, to też sprzątamy i rozpalamy grill. Siup, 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 ależ to będzie dobre, słuchajcie, te kaszanki czekają na swoją kolej. A co do samego grillowania, to słów kilka pozwólcie. Proponuję metodę pośrednią, czy też boczną, jak zwał, tak zwał. Chodzi tutaj o to, że żar jest z jednej strony, a jedzonko układamy z drugiej strony. Dzięki temu całość nam się nie przypali. Można oczywiście grillować bezpośrednio te kaszanki nad żarem, ale pamiętajmy wtedy, co by ten żar nie był zbyt duży, aby właśnie nam się tematy nie poprzypalały. To też metoda ta jest zdecydowanie lepsza. Wywietrzniki na tryb średni ustawiamy, cyk, zamykamy to i patrzymy, żeby komin był zawsze po przeciwnej stronie żaru, co by cyrkulacja powietrza w środku była pełna. Jeśli chodzi o gazówy, nie ma żadnego problemu, fojery boczne odpalamy na tryb średni i kaszankę układamy na środku i grillujemy. Można również w domowym zaciszu piekarniki, grzanie góra-dół, temperatura tak około sto osiemdziesiąt stopni i też wyjdzie świetnie. Dwa kwadranse, po tym czasie się widzimy, ale w połowie tego czasu proponuję w tym wypadku kaszankę przekręcić. W piekarnikach nie trzeba, na gazowcach nie trzeba, tutaj trzeba. Hop, do zobaczenia. Mm, niesamowite aromaty. Na dzień dobry zapach kiszonej kapusty, takiej duszonej, przesympatycznej wraz z kaszanką. Te dwie nutki najbardziej tutaj czuć. Dwa kwadranse za nami, to też zapraszam do stołu.
Szkòda òjca, szkòda, a w radëni krwawô wòda. Szkòda òjca, żëcô szkòda.
Mm. Niesamowite danko. Wszystko jest tutaj mięciutkie, jednocześnie delikatnie stawia opór. Kwaśność kiszonej kapusty świetnie współgra z owocową słodyczą żurawiny, jabłek ze słodyczą duszonej cebulki. W tle czuć aromaty grzybów. Pięknie to wszystko ze sobą się łączy. I kaszanka, główna bohaterka całego zestawu, łączy te smaki ze sobą w jedną przepyszną całość. Moja rada? Kapka musztardy. Ze swoją gorczycową pikanterią pięknie tutaj połączy się z tym wszystkim. A więc proszę bardzo, jeśli szukacie nietuzinkowy i naprawdę zacny przepis na kaszankę z grilla, to przepis już znacie. Pozdrawiam, do zobaczenia!
A w radëni krwawô wòda. Szkòda òjca, szkòda, a w radëni krwawô wòda. Szkòda òjca, żëcô szkòda.